Dzisiaj powitać wszystkich, ale no niezwykle cieszymy się, że są bardzo dostojni goście dzisiaj. Przewodniczy mszy świętej ksiądz rektor Seminarium Duchownego, ale dzisiaj księża profesorowie odprawiają oczywiście za tak dostojnych tutaj gości, jakimi są przedstawiciele Straży Pożarnej różnych komend. I witamy właśnie głównego komendanta Straży Pożarnej na ziemi lubuskiej, ale szczególnie też witamy pana ministra Jerzego Maternę, który do nas dojechał. Witamy na mszy za ojczyznę gorąco pułkownika Piotra Malinowskiego, to jest dowódca największej brygady wojska w Polsce. I właśnie jest drugi pułkownik, tylko że właśnie w sutannie kapelan, który dzisiaj z nami koncelebruje. I z Poznania mamy też księdza Dariusza, który jest kapitanem wojska. Proroctwo, to jeszcze jedno porucznik.
Drugie, bo jak majorem mianowany.
A, no tak. Więc harcerze mają też dzisiaj szczególny dzień, bo ich sztandar będzie poświęcony. Witamy pana posła i profesora, którego widzimy często w mediach, pana Jacka Kurzępę, który tutaj w mundurze harcerskim dzisiaj wyjątkowo. No i wiele innych tutaj dostojnych gości, których powitam jeszcze, ale to tylko tak na początek. I żeby mszy świętej za ojczyznę było zadość, prosimy kompanię Straży Pożarnej o rozpoczęcie.
Chwała na wysokości Bogu.
Jeżeli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech weźmie krzyż swój i wiernie naśladuje.
Baczność! Na prawo! Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus modlił się na osobności, A byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem, za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli, za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich, a wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział, za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napominał ich, żeby nikomu o tym nie mówili, i dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszych arcykapłanów i uczonych w piśmie, będzie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: Jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Oto słowo Pańskie.
Ksiądz rektor wygłosi Słowo Boże, msza święta. Księża też odprawiają w intencji Straży Pożarnej i jeden z księży odprawia za Bronisławę Jesiołkiewicz.
Przewielebny księże proboszczu, czcigodni kapłani różnych tytułów i godności, dostojni goście na czele z panem ministrem, wszyscy mieszkańcy Wilkowa, wszyscy strażacy, tak jak tutaj jesteście, wszyscy harcerze. Bardzo serdecznie chcę wszystkich powitać na początku tej homilii. Ta dzisiejsza Ewangelia, można by powiedzieć, jest przez nas przecież bardzo dobrze znana. Mi kojarzy się z takim jednym faktem, gdy wiele lat temu miałem okazję przez krótki czas posługiwać w Gorzowie Wielkopolskim. I w ten czas, chodząc po kolędzie, zaszedłem do mieszkania, którego wygląd troszeczkę mnie zaskoczył. Nie było tam białego ubrusa ani krzyża na stole. Zamiast tego tlący się jeszcze niedopałek papierosa, niedopita filiżanka kawy i gospodarz, wcale odświętnie nie ubrany, który natychmiast przeszedł do mnie na ty i powiedział mi: cieszę się, że jesteś, możesz sobie usiąść. Zaskoczony takim powitaniem duszpasterza na kolędzie, wiedziałem, że możemy rozmawiać swobodnie i stąd zadałem mu w pewnym momencie pytanie: ale powiedz mi, kim tak dla ciebie jest Jezus Chrystus?
Wiesz co? Zamyślił się i powiedział mi tak. Myślę, że to taki sam człowiek jak ja, tylko trochę mu się nie udało. Ten człowiek był, bo on już nie żyje, przedstawicielem, można by powiedzieć, elity kulturalnej tamtego miasta, jak się później dowiedziałem. Ale właśnie ta jego odpowiedź, to spotkanie z nim zawsze wraca mi na myśl w momencie, kiedy pojawia się ten fragment Ewangelii. Kiedy Jezus spotyka się ze swoimi uczniami i chce od nich konkretnie dowiedzieć się, kim tak naprawdę dla nich jest, co tak naprawdę dla nich znaczy, jaka jest prawda o nim samym w ich życiu. I droga siostro, drogi bracie, pochylając się nad tym tekstem, można zobaczyć taki bardzo ciekawy szczegół, który chyba będzie dzisiaj też w tej homilii troszeczkę nam powracał. A mianowicie czytamy pierwsze zdanie i dowiadujemy się o tym, że Jezus modlił się na osobności i byli z nim uczniowie. Tego typu pytania nie były stawiane przez Jezusa bardzo publicznie, na forum wielkiego zgromadzenia, ale w indywidualnym, osobistym kontakcie. Pan pyta, za kogo uważają mnie ludzie i za kogo wy mnie uważacie. Czy uważają za kogoś, kto rzeczywiście potrafi uczynić jakieś cudowne znaki, ma częściową władzę nad moim życiem? Czy też uważają za kogoś, kto rzeczywiście jest Panem i Bogiem, kto jest Mesjaszem, czyli kto jest posłanym przez Boga Ojca po to, aby odkupić świat. I co ciekawe, to osobiste wyznanie, które jak w innej relacji, jak się dowiemy, i tutaj też to po części nam powraca, wygłasza Piotr, pierwszy spośród apostołów, to wyznanie jest takim przypieczętowaniem wiary do tego stopnia, że Jezus dalej kontynuuje swoje nauczanie, wprowadza swoich uczniów w bardzo wielką tajemnicę, w tajemnicę męki, śmierci i zmartwychwstania. W tajemnicę, która po ludzku wydaje się być nie na miejscu, wydaje się być troszeczkę bez sensu. Bo wiemy dobrze, że w tamtym czasie Żydzi oczekiwali innego Mesjasza, Mesjasza politycznego, takiego, który miał załatwić, nazwijmy to, sprawy zewnątrzpaństwowe, ale nie zaglądać do wewnątrz państwa, nie zaglądać do ludzkich serc. Takiego, który miał pokonać panowanie okupanta, ale nie takiego, który miał pokonać panowanie zła.
Męka, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa, ta zapowiedź, to nie jest zapowiedź sukcesu po ludzku, bo stoi w jasnej sprzeczności również z koncepcją dzisiejszego świata, z wartościami, które niesie dzisiejszy świat. Bo dzisiejsze wartości, one zawierają się między innymi w indywidualizmie, w myśleniu o sobie, w tym, że my bardzo często chcemy przedkładać nasze własne dobra ponad dobra wspólnoty. Chcemy myśleć o tym, że mój osobisty interes jest ważniejszy od interesu całej społeczności. Moje osobiste wartości, moja prywatna prawda jest ważniejsza od tej prawdy obiektywnej, od tych wartości, które są mi proponowane. I dzisiejszy świat uczy nas również tak konsumpcjonizmu, czy jak niektórzy powiedzą konsumeryzmu, czyli co to znaczy? Takiego korzystania z życia, by mieć jak najwięcej, by skorzystać jak najwięcej, by mieć takie przeliczniki wszystkiego, co robimy w naszym życiu, by jak najwięcej się nam opłaciło. A czasami mam okazję spotkać ludzi, często są to ludzie chorzy, nagle zaskoczeni przez chorobę, którzy mówią w zasadzie, po co mi było to wszystko? Po co był ten pościg za różnymi rzeczami w świecie, które sprawiały, że przez chwilę mogłem się cieszyć? Jeśli teraz widzę, że staję na progu życia i śmierci i nie wiem dokładnie, co będzie ze mną dalej. I muszę odpowiedzieć sobie na pytanie o Boga w moim życiu. A logika Ewangelii, sposób wartościowania, sposób opisywania świata, który daje nam Ewangelia, jest taka, tak jak mówi nam dalej ten dzisiejszy fragment, że kto traci swoje życie, ten je odzyskuje. Kto traci swoje życie, to znaczy traci dla innych. To znaczy mniej myśli o sobie. To znaczy traci może właśnie dla swojego państwa, w służbie dla swojego państwa. Ten je odzyskuje. Ten je odzyskuje. Kto traci dla Boga przede wszystkim, ten je odzyskuje. Bo zachowanie po ludzku swojego życia, trzymanie się kurczowo tego wszystkiego, co sprawi, że ono będzie według mnie najlepsze, może doprowadzić nas do katastrofy. Może doprowadzić do bardzo poważnych konsekwencji.
Ostatnio, gdy dziękowaliśmy żołnierzom, chciałem właśnie powiedzieć, że to była kompania honorowa Wojska Polskiego, to nie dokończyłem i ludzie tutaj bili bardzo wielkie brawa, ale zaskoczeniem też wielkim są strażacy, że prezentują się tak okazale, tak pięknie, dlatego bardzo Wam dziękujemy tutaj. Właśnie szczególnie tutaj dla pana komendanta wojewódzkiego Straży Pożarnej, pana Sławomira Klusek, który jest z nami dzisiaj i dziękujemy. Msze za ojczyznę były 3 i takie dwie, to było 5 i okazale. Nawet się nie spodziewałem, że te msze tak pięknie, oprawa muzyczna dzisiaj bardzo pięknie właśnie oprawę muzyczną grupa, która do nas przyjechała ze Skwierzyny i właśnie nosi nazwę Nikelaos. Warto zapamiętać i ich zapraszać, bo ja też pierwszy raz słuchałem i jestem pod wrażeniem. I już drugi raz, ale nigdy go tutaj nie wymieniamy, aż z Nowego Tomyśla, z klubem Gazety Polskiej i z przedstawicielami Prawa i Sprawiedliwości, aż z Nowego Tomyśla jeżdżą i grał na organach Krzysztof Łopusiewicz. Już na początku mówiłem, że mamy tutaj bardzo dostojnego gościa, którego by należało witać od razu. To jest pan minister Jerzy Materna i z naszej ziemi się wywodzi. To dodatkowo jesteśmy dumni, że jest pan. Pana profesora i posła zarazem Macieja Kurzępę to już wiele razy tutaj widzieliśmy.
Tak, Jacka, oczywiście, Jacka. No i dziękujemy panu pułkownikowi Piotrowi Malinowskiemu, to jest dowódca największej polskiej 17. Brygady Zmechanizowanej. I nie dokończyłem tam, witałem, że tu też jest pułkownik. Po prawej stronie pułkownik, kapelan właśnie Marek Kwieciński. A z Poznania przyjechał kapelan porucznik Dariusz Kamiński. Z małżonką dojechał, pamiętamy piękne spotkanie tutaj pan prezes Augustyn Wiernicki. I właśnie dzisiaj szczególnie powinniśmy tutaj też zauważyć obecność naszych harcerzy. Byli w Warszawie, to nawet minister ich tutaj szczególnie wyróżnił, tych ze Świebodzina. Dzisiaj oni święcą swój sztandar i ich druh tu Marek Wojdan. Serdecznie ich witamy. Mamy tutaj pięciu wykładowców, profesorów, to jest ksiądz rektor, oczywiście Paweł Łobaczewski. Dziękujemy mu za piękną homilię Słowo Boże z diakonami tutaj. Ksiądz doktor Henryk Nowik, wydawca kwartalnika Nad Odrą, przywiózł ten kwartalnik dla wszystkich chętnych. Dziękujemy za przyjazd. Ksiądz doktor Zbigniew Cieszkowski, nasz tutaj ulubiony ksiądz. Ksiądz doktor Jan Dyrda, po raz pierwszy chyba w Wilkowie w historii tutaj się pokazał. Mamy księdza proboszcza, z którym pracowałem też, jak byliśmy na wschodzie, to ksiądz Zbigniew Bokotrub, parafia Siedlisko koło Nowej Soli. Witamy tutaj naszego sąsiada, księdza proboszcza z Lubrzy, właśnie Zygmunta Mocnoś. No i dojechał ksiądz proboszcz Sieniawy też tutaj bliziutko, ksiądz Jan. I ksiądz proboszcz z Toporowa tak samo. Witamy. I myślę, że nikogo nie pominąłem dzisiaj. A jest ksiądz Leopold aż z Głogowa przyjechał. Więc tutaj jeszcze dojadą księża, bo chcieli być na spotkaniu tym. Mówią, że to jest spotkanie, na którym warto być. I mamy tam dla każdego ciasteczko i kawę, i dla wybranych gości też nawet i na kolację zapraszamy, ale temat tego takiego dzielenia się to będzie szansa dla Polski. I to tutaj od razu jak wyjdziemy, to po prawej stronie tam niedaleko wszystkich zapraszamy na to spotkanie. Też pomaga tutaj reklamować tą mszę świętą za ojczyznę pan prezes firmy Digital i nie wiem, czy jest, ale go tu pozdrawiamy i dziękujemy. Zanim poświęcimy sztandar, księdza rektora poprosimy o poświęcenie sztandaru, chciałem powiedzieć na koniec już tylko, że msza święta ta nasza zarejestrowana jest tutaj na kamerę telewizyjną, a następna będzie 11 września. Wszystkich gorąco zapraszamy na ten dzień. Pamiętajmy, że mamy Dzień Ojca w czwartek, w piątek uroczystość Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela i zakończenie roku szkolnego. Zapraszamy dzieci, młodzież. Mamy grupę nauczycieli w parafii, więc na ciastko i kawę zapraszamy na plebanię. I diecezjalne zawody wędkarskie w następną sobotę w Jordanowie, w jeziorze nad jeziorem Wapna, koło Jordanowa. Szczegóły na plakacie. I teraz prosimy księdza rektora, aby poświęcił sztandar proborzec harcerski.